Witam Państwa, znajdujemy się w odmianie maliny letniej Tulamen. Tydzień temu byliśmy na tej plantacji, robiliśmy zabieg produktami Algaren Twin jeden litr i Borogreen jeden litr. Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w odmianie maliny letniej Tulamen. siedem dni temu znajdowaliśmy na tej plantacji, robiliśmy zabieg w okresie kwitnienia produktem Algaren Twin jeden litr plus Borogreen jeden litr. Proszę zobaczyć, ile kwiatostanów pięknie zawiązało, a ile nowych poodbijało. I teraz, proszę Państwa, w Tulamenie jest idealny moment na podanie produktu EXPANDO. Idealny moment teraz. Kończy się kwitnienie pierwszych kwiatów, już zawiązują się takie trójkąty. Wtedy najlepiej podać pierwszą dawkę produktu EXPANDO w dawce cztery litry na hektar. W odstępach co siedem dni będziemy wykonywać następne trzy litry na hektar i siedem dni następne trzy litry na hektar. Będziemy to robić naprzemiennie z, pro-, z produktami wapniowymi, czyli Calgreen w dawce dwa kilogramy na hektar. I jeśli jest taka konieczność lub liście wykazują objawy niedoboru mikroelementów, magnezu lub żelaza, będziemy podawać Calgreen wraz z produktem Green Mix. Calgreen dwa kilo, Green Mix jeden kilogram na hektar. Proszę zobaczyć, jak Tulamen nam nawiązał kwiatostanów, jak jest piękny, przerasta. Proszę zobaczyć, ile nawiązał nowych kwiatostanów. Ile jest owocu. No aż miło popatrzeć, aż by się nikt tego nie spodziewał, że, że tak pięknie nam podbijał. Proszę zobaczyć. Pięknie to wygląda. Tak jest ściana owocu, to aż prosi się, żeby podać tym malinom EXPANDO, żeby to wszystko ładnie utrzymało i zawiązało i równomiernie poprzyrastało. No coś pięknego, aż miło pozawiesić oko. I to tak można iść i ta jedna wielka ściana owocu. Naprawdę maliny bardzo ładnie nam się zregenerowały, ładnie przerastają. Jeśli Państwo mają jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Zawsze możemy coś doradzić i możemy pomóc. Zapraszam Państwa, za siedem do dziesięć dni się pojawimy na tej plantacji. Zobaczymy, jak one będą wyglądać po pierwszym zabiegu. Tutaj będzie wykonany w dniu dzisiejszym zabieg produktem EXPANDO cztery litry na hektar. Zobaczymy, za siedem do dziesięć dni pojawimy się Państwu, pokażemy, jak wyglądają malinki po tym zabiegu.